Dzień dobry, witam na kanale Antkowiak Boxing Team. Dzisiaj mamy niedziela, 24 marca, godzina 7:23, kiedy nagrywam ten filmik. Dzieje się, moi drodzy, w boksie, dlatego o tym będziemy dzisiaj opowiadać. Pierwszym głównym tematem jest walka Saulo Canelo Alvareza z Jimmy Munguią, która odbędzie się 4 maja w T-Mobile Arena w Las Vegas. Saul Canelo Alvarez jest oczywiście faworytem tej walki, ale Jimmy Munguia, młodziutki Meksykanin, który ma, przepraszam, młodziutki Meksykanin, który ma rekord 43-0, 34 KO w swoim ostatnim pojedynku, zastopował w dziewiątej rundzie samego Johna Rydera, także tutaj rekord nie jest nabijany, ponieważ ma w swoim CV również takich zawodników jak na przykład Sergiej Derewiaczenko. Moi drodzy, pojedynek budzi wielkie, wielkie emocje, zwłaszcza że jest to pojedynek meksykańsko-meksykański. Natomiast kibice z Meksyku oczywiście woleliby zobaczyć, i nie tylko z Meksyku, tutaj z całego świata woleliby zobaczyć pojedynek z wyżej stawianym niż Jimmy Munguia zawodnikiem, czyli mowa tutaj oczywiście o Dawidzie Benavidezie. Canelo Alvarez powiedział, że Dawid Benavidez nie zasłużył na walkę jeszcze z nim. Jeżeli miałby z nim zawalczyć, rzucił kwotę gdzieś około 100 a 200 milionów dolarów, co jest oczywiście kwotą zaporową, na którą nikt się nie zgodzi. Czy aby na pewno? Przeczytałem godzinę temu, że na bokserze.org, że sam Dawid Benavidez zwraca się do Saudyjczyków w tej sprawie, ponieważ on jest bardzo, bardzo chętny i gotowy na tą walkę. Turki Alaszkich został poproszony przez Dawida Benavideza o pomoc w zorganizowaniu walki z Saulem Alvarezem, a nikt tak jak on nie potrafi doprowadzić do walk, których inni zrobić nie potrafią. Także Saudyjczycy, z tego co dobrze wiemy, dobrze się orientujemy, pieniądze mają, także 100 milionów dla Arabii Saudyjskiej to nie jest problem. Czy do takiej walki dojdzie? Zobaczymy. Na razie zajmiemy się walką Jimmy Mungui z Canelo Alvarezem. Moi drodzy, taka ciekawostka, na sparingi do Canelo Alvareza poleciał nasz Maciej Sulecki, który też miał walczyć z Jimmy Munguią, ale walka ostatecznie nie doszła do skutku. W jego miejsce wskoczył inny zawodnik z Polski, Kamil Szeremeta.
Jak długo zostanie Striczu na sparingach u Canelo, tego nie wiemy, jednak powiedział, że takie domysły możemy mieć, że Maciej Striczu Sulecki również przygotowuje się do jakiejś walki, którą zapewne ogłoszą w najbliższych dniach, może miesiącach, może tygodniach, ale mam takie wrażenie, że Striczu chce powrócić na ring i chce na pewno tutaj jeszcze pokazać, że coś w tym boksie jeszcze może osiągnąć. Tym bardziej, że leci na sparingi do takiego zawodnika, jakim jest Cynamon. Jest to na pewno duże, duże doświadczenie dla Maćka Sulęckiego. Kolejny temat, jaki poruszymy sobie, to jest oczywiście temat 24 maja, Rzeszów, Łukasz Okoli, <coughs> przepraszam, <coughs> Łukasz Różański broni pasa kategorii Bridger WBC, a jego przeciwnikiem będzie, i tutaj uwaga, sam Lawrence Okolie, który Polaków na koncie ma dużo, ale czy zmiażdży, jak zapowiada Łukasza Różańskiego? No moi drodzy, Łukasz Różański moim zdaniem jest takim niedocenianym przeciwnikiem i tutaj powiem to, czego większość ekspertów niestety nie przewidziała w walce z Babiczem. Ja też nie, a powinniśmy się tego domyślić, moi drodzy. Chodzi tutaj oczywiście o to, że Łukasz Różański jest najbardziej niebezpieczny w pierwszych rundach, co mieliśmy okazję zobaczyć właśnie w walce z Babiczem i nie tylko, bo także na przykład z Arturem Szpilką, kiedy wygrał pojedynek w pierwszej rundzie Łukasz Różański. Także moi drodzy, najbardziej rozstrzygające to będą te właśnie pierwsze trzy rundy, bo jeżeli Łukasz Różański nie zdoła przełamać w tych pierwszych trzech rundach Lawrence'a Okolie, to już później będzie miał bardzo, bardzo ciężko. Wiadomo, zasięg ramion przemawia tutaj również za Brytyjczykiem, ale Łukasz Różański jest też takim pięściarzem, który potrafi przyjąć, bo Łukasz Różański udowadniał to nieraz. Ja wiem, że pierwsza bomba ze Szpilką i były deski, natomiast to się może zdarzyć każdemu takie potknięcie. Znaczy to nie było potknięcie, bo to było po ciosie, ale chodzi mi, że o takie właśnie takie po prostu potknięcie. Może się zdarzyć taka wpadka, nie? Każdemu. Także Także myślę, że tutaj właśnie te pierwsze trzy rundy będą tutaj rozstrzygające. Łukasz Różański, jak już mówiłem, potrafi przyjąć, ma też czym uderzyć, jest takim moim zdaniem niedocenianym polskim przeciwnikiem. Natomiast słyszeliśmy też, że Lawrence Okolie planował przejście do wagi ciężkiej. Skąd decyzja, żeby przejść do kategorii Bridger? Tego nie wiem, ale myślę, że w kategorii Bridger na pewno może coś zwojować, ale najpierw musi pokonać Łukasza Różańskiego. Moi drodzy, w tym odcinku to tyle. Króciutka zapowiedź tego, co będzie się działo w maju, także czekamy. Moi drodzy, Antkowiak Boxing Team, bokserska kawa. Peace.